Czego doświadczyliśmy podczas dzisiejszej sesji? Jak, jak te ćwiczenia wpływają na nas?
Dzisiejsze ćwiczenia były głównie zwrócone, zwracały uwagę na nasz kręgosłup, czyli to, jak się prostujemy i że możemy go sobie skręcać, wydłużając skręcać, bo skręty są bardzo ważne dla naszego kręgosłupa, wzmacniają nam mięśnie kręgosłupa, a są wręcz terapeutyczne dla naszego kręgosłupa, ale pod warunkiem, że robimy te skręty na wyciągniętym kręgosłupie, czyli wydłużonym, tak żeby nam nie zaszkodziły, bo gwałtowny skręt przy zgarbionym kręgosłupie może spowodować jakieś tam szkody w kręgosłupie. Takie niepożądane, jak na przykład często się zdarza przy wysiadaniu z samochodu po długiej jeździe, jakieś tam na uciśnięcie na korzenie nerwowe czy jakieś objawy rwy kulszowej. Natomiast kiedy robimy to w sposób kontrolowany na wydłużonym kręgosłupie, one wzmacnia, mięśnie kręgosłupa się wzmacniają, on jest stabilniejszy, w związku z tym te takie nagłe przypadki się rzadziej zdarzają albo w ogóle się nie zdarzają.
Co ogólnie daje joga tobie i co może dać innym?
A ogólnie joga daje dobre samopoczucie, przede wszystkim daje e, dobrą kondycję fizyczną. To nie jest tylko takie rozciąganie, ale to jest także wzmacnianie mięśni, czy to jest wprowadzenie równowagi między rozciąganiem mięśni, a ich uaktywnianiem, czyli wzmacnianiem tych mięśni. Poprzez to, że jest to wszystko w ruchu, wydzielają nam się endorfiny, poprawia nam się samopoczucie. Jak każda aktywność fizyczna po prostu poprawia nam samopoczucie, a poza tym poprzez jogę możemy kontrolować nasze ciało lepiej, dużo bardziej intensywnie niż w trakcie innych zajęć, innego rodzaju ruchu. Jest to dużo bardziej świadomy ruch. W związku z tym możemy być dłużej zdrowi, dłużej sprawni i myślę, że o to chodzi.